Motorola ostatnie miesiące sobie drzemała, nagle budzi się, a tu Chińczycy zaczęli serwować bardzo mocne smartfony na rynku do tysiąca złotych. W międzyczasie było kilka nudnych smartfonów od Motoroli, ale w końcu mamy coś ciekawego. Mam na imię Bartek i pytanie, czy Motorola wraca do swoich niedawnych, dobrych korzeni przy pomocy modelu G dziewięć plus? Serio, ktoś dalej uważa, że potrzebujemy tak dużych smartfonów jak na przykład Motorola Moto G dziewięć plus? Motorola źle postrzega zbiór cech dla urządzenia, które jest plus. Plus ma być mocniejszy, a nie plus size, czyli większy. Tak przynajmniej by chciał zwykły użytkownik ze mną w tej grupie włącznie. Motka, mimo że jest plastikowa, to waży solidne dwieście dwadzieścia trzy gramy, a to naprawdę bardzo dużo. Plastik z tyłu jest średniej jakości, nawet jak na tę cenę. Jeżeli odrzucacie gdzieś w kąt dołączone do zestawu etui, to na sto procent po miesiącu na pleckach będą rysy, zmatowienia i przetarcia. Jest to plastik błyszczący, na którym będą doskonale widoczne wszystkie ślady czasu. Także pomimo bardzo ładnego, łososiowego koloru polecam opakować go w jakiegoś solidnego gumiaka. Dobra, grubość smartfona to jeden centymetr bez trzech dziesiątych milimetra, a to znowu bardzo duża wartość. Umieszczono tu sporą baterię, ale o tym wam jeszcze opowiem. Ekran chroni szkło, prawdopodobnie jest to Gorilla Glass, ale Motorola tego oficjalnie nie potwierdza. A podtrzymam was jeszcze chwilę w niepewności, jak duży jest ten smartfon, a najpierw zabezpieczenia. Nie mamy skanera odcisków palców pod ekranem, a jest on na prawej krawędzi. To ostatnio dosyć popularne rozwiązanie. Szczerze mówiąc, nie kojarzę smartfona, który miałby totalnie skopany skaner w tym miejscu. No może Xperia jeden, ale to już inna para kaloszy. Ten w motce jest umieszczony na dobrej wysokości i powiedziałbym, że wręcz wyjęty z Moto G pięć G plus. Jest też rozpoznawanie twarzy. Można aktywować je poprzez podniesienie telefonu, ale to już tak sprawnie nie działa, bo smartfon najpierw aktywuje ekran powiadomień, a dopiero ogarnia, żeby na nas spojrzeć i proces w konsekwencji się przedłuża. Nadszedł ten moment. Moto G dziewięć Plus mierzy aż sześć i osiemdziesiąt jeden setnych cala. Czy tylko Apple wie, że jest zapotrzebowanie na małe smartfony? Jest to dla mnie zupełnie niezrozumiałe. Zafundowany przez Motorola ekran ma rozdzielczość Full H D plus i został wykonany w technologii L C D I P S L T P S. Motorola nazywa go marketingowo Max Vision, no Max to na pewno jest, o proporcjach dwadzieścia na dziewięć. Jest tu znowu coś bardzo podobnego do Moto G pięć G plus. Ten ekran również ma bardzo głębokie czernie, gdy patrzymy na wprost wyświetlacza, ale przy obracaniu spada kontrast. Kolorki są przyjemne i niczym nie odbiegają od smartfonów z tej półki cenowej. Jasności podświetlenia są w normie, ale gdyby czujnik światła trochę szybciej reagował, to byłoby super. W ustawieniach możemy włączyć tryb uważny ekran, który sprawdza, czy my go obserwujemy i wtedy dłużej pozostawia go włączonym.
Mocnym punktem jest na pewno procesor, który znajdziemy w wielu droższych smartfonach, takich jak Xiaomi Mi Note dziesięć, Galaxy M pięćdziesiąt jeden czy na przykład Pixel cztery a.
Jeżeli wiecie, o jakim procesorze mowa, to szanuję za Wikipedię w głowach.
Mowa o ośmiordzeniowym Snapdragonie siedemset trzydzieści G, którego rdzeń rozpędza się do dwóch i dwóch dziesiątych gigaherca. Pamięć RAM w postaci czterech gigabajtów, no to niby okej, ale wiadomo, chciałoby się więcej lub przynajmniej obecności trochę mocniejszej, droższej drugiej wersji na rynku, tak żeby mieć wybór. Do wyboru też nie ma przestrzeni na pliki, która przez Motorola została określona na sto dwadzieścia osiem gigabajtów z ewentualną kartą S D, którą możemy dokupić sobie we własnym zakresie. Niezmiennie smartfony Motorola można nazwać golaskami, bo nie otrzymujemy autorskiej nakładki, a bazujemy na czystym Androidzie. Motorola dodaje za to pakiet dodatków MyUX, który pozwala co nieco zmienić, jak na przykład kolorystykę interfejsu czy kształt ikon. Na lewej krawędzi mamy przycisk dedykowany asystentowi Google. Aplikacja radia jest obecna, ale do normalnej pracy wymaga podpięcia słuchawek. Nie mamy diody powiadomień, co w zestawieniu z brakiem pełnego Always on Display może niektórym przeszkadzać. Motka działa dobrze, ale czasami zabolą animacje, które nie są na tyle płynne, żeby wystawić systemowi piątkę.
Słabo zoptymalizowana jest aplikacja aparatu, bo przełączając się pomiędzy aparatami, czy to szerokokątny, czy na zwykły, czasami jest pewne delikatne przycięcie, przede wszystkim jest jednak ono widoczne, gdy zmieniamy tryby z normalnego na na przykład tryb nocny. Tutaj czasami telefon lubi przymrozić chwilę system.
Wspominałem na początku o sporej baterii. Myślałem wtedy o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, aczkolwiek jak Samsung pokazuje, można jeszcze większe ogniwa wrzucać do smartfonów, a taki wielki potworek im nie wychodzi. Tak czy inaczej, motka na jednym ładowaniu oferuje około osiem do dziewięciu godzin pracy na ekranie, co można przełożyć na język użytkownika w postaci dwóch, a może i nawet trzech dni pracy. Nowością jest trzydziestowatowe ładowanie od Motorola w tym segmencie. Jest to technologia Turbo Power, dlatego skazani jesteście na ładowarkę od producenta, bo zazwyczaj innymi może być problem w jakikolwiek sposób naładować telefon, bo motka odmawia z nimi współpracy. To warto wiedzieć.
Ładowanie od zera do stu procent Motorola Moto G dziewięć Plus zajmuje około godziny i dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Także biorąc pod uwagę, w jakim segmencie się znajdujemy, no to naprawdę dobry wynik.
Prędkości na Wi-Fi i L T E są bardzo dobre. Tak samo jest z jakością rozmów, na którą narzekać nie mogłem. Motorola nie zapomniała o N F C, a nie ukrywajmy, w naszym kraju jest to świętość jak rosół w niedzielę.
To, czego absolutnie nie akceptuję nawet w tej półce cenowej, to brak wskazywania kierunkowości, jeżeli chodzi o G P S-a i posługiwanie się Google Maps. Przykładowo, jesteśmy w nowo nieznanym dla nas miejscu, odpalamy aplikację, bo gdzieś chcemy dojść do punktu B, powiedzmy.
I nie wiemy, czy mamy w tym momencie iść prosto, w lewo, czy też w prawo, bo aplikacja nam tego nie podpowie, pokazuje tylko obszar wokół nas i to jest niestety słabe.
Nazywam to paradoksem Motorola, bo to w sumie jedyny producent, który gra na słuchawkach lepiej bez włączonych trybów equalizera niż z nimi. Tryb stereo trzy D jest wybitnie zły. O dziwo, tym razem Motka gra przyzwoicie na słuchawkach i jest to poziom adekwatny do tego segmentu. Pojedynczy głośnik multimedialny nie jest wielce donośny, ale gra wystarczająco dobrze. Z tyłu spoglądają na nas cztery aparaty ułożone na wysepce, która nie wystaje zbyt mocno z obudowy. Lampa błyskowa jest długa, co na początku rodziło we mnie nadzieję, że to może jaki ksenon jest, nic bardziej mylnego. Główny aparat ma sześćdziesiąt cztery megapiksele, co jest poprawą względem Moto G pięć G plus, który posiadał mniejszą rozdzielczość czterdzieści osiem megapikseli. Do tego szeroki kąt o rozdzielczości osiem megapikseli. Śmiem postawić tezę, że to jest ten sam szeroki kąt, co w modelu z pięć G. Do tego są oczywiście marketingowe dwa obiektywy po dwa megapiksele do pomiaru głębi i makro, a niektórzy powiedzą, że są do niczego. No to od szerokiego kąta tym razem zacznę. W naturalnym oświetleniu widać różnicę w balansie bieli względem głównej matrycy. Na szerokim kącie jest trochę barwowo chłodniej. Środek kadru jest wystarczająco ostry, ale im bliżej boków, tym spada jakość obrazu. Co ciekawe, telefon poprawnie kontroluje efekt rybiego oka, gdy fotografujemy budynki, ale jak nie ma prostych kształtów, to nagle Passat w kombi na boku kadru wygląda jak podwójne kombi. Tryb nocny dla tego obiektywu nie działa, ale w nocy tragedii nie ma. Na głównym obiektywie ponownie mam wrażenie, że zdjęcia są trochę niedoświetlone, ale o dziwo jak telefon wykryje zieleń, to przesadza w drugą stronę i ekspozycja jest przekręcona. Ilość detali jest bardzo dobra, ostrość za dnia również. Kolory są ciepłe, ale można je polubić. Sztuczna inteligencja jest sztuczna, ale to domena obecnie wszystkich smartfonów, niezależnie od ceny. Tryb nocny działa zaskakująco dobrze, gdy jest bardzo mało światła w kadrze. Motorola ma swoje specyficzne odszumianie. Czasami są wpadki, gdy w trybie nocnym pojawia się więcej światła niż smartfon się spodziewa. Całokształt jednak to naprawdę miłe zaskoczenie. Tak jak w Motorola Edge, tu również nasze selfie wychodzą jak po spaleniu solidnego buraka, a na twarzy mamy marchewkowe kolory. Uważajcie na wygładzenie twarzy w automacie, bo działa ono ze znaczną przesadą, ale to akurat można ręcznie skorygować. W nocy motka ma tendencję do przepalania twarzy, ale za to działa dla tego oczka tryb nocny, który przede wszystkim bardzo dobrze radzi sobie z jasnymi barwami.
Motorola trochę poprawiła jakość filmów Full H D, na które narzekam już od jakiegoś czasu, ale dalej cztery K wygląda o niebo lepiej. Stabilizacja podczas chodu jest koszmarkiem, który koniecznie musi zostać poprawiony przy jakiejś kolejnej aktualizacji.
Obecnie motkę można złapać poniżej tysiąca złotych w promocjach, także jeżeli akceptujecie jego wymiary i przede wszystkim gabaryt wagowy, w sumie też wielkościowy, no to jak najbardziej mogę Wam ten smartfon polecić. Robi fajne zdjęcia, ma przyzwoity ekran, no i bardzo dobre podzespoły. Już niebawem kolejne smartfony za około tysiaka, także jeżeli nie chcecie, aby ten temat Was ominął, to koniecznie zasubskrybujcie kanał czerwonym przyciskiem pod filmem, dzięki niemu będziecie na bieżąco z kolejnymi produkcjami. Ja się tymczasem z Wami żegnam, cześć i do zobaczenia.